To taka pustka jest. Tak. No fajnie to wygląda. Teraz skopię to i to. I dam, i dam to. No i super, lepiej to moim zdaniem wygląda. Więc poszukam zapalniczki. No to jak widzowie? Ja nie wchodzę pierwszy raz do Netheru, a Nether mamy fajny, muszę przyznać. E, tam się pali. Chwila, moment, bo tam się chyba coś pali. A nie. Pomyliło mi się, nikogo tu nie ma? Dobra, nie. Dobra, po pierwsze mamy dużo tego. Będziemy mieli dużo mączki kostnej. Mączka kostna równa się dużo pszenicy. Pszeni-, dużo pszenicy równa się krowy. No. Mamy to, czego szuka, co bardzo potrzebujemy. Mimo, że ja potrzebuję. Aktualnie. Bo chcę zrobić automatyczną farmę tego. Wiecie. O matko boska. Ile tego mamy? Sporo może być. A teraz sobie skopiemy to. Hehehe. Uwaga, bo pewnie zaraz we mnie ktoś strzeli z Nether. Ja jestem bogaty, jeśli chodzi o to. Tak, to jest niebieskie, okej. Tak, będzie niebieskie, a na tym też, też. Nie.
Co? Aha, świnie. Brutale. Mam dwudziesty level. Level. Fajnie. To mi jeszcze dawało. Dobra, idę po jednego. No chodź, dobra. Okej. Idziesz? Nie, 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 nie. Okej. Bez komentarza. Nie wiedziałem, że pigliny to są takie silne stworzenia. Szybko! Dobra, y, dobra, to nie w tą stronę miało być. Nie, tak jednak w tą stronę. Nie, on mi jeszcze założył moje itemy. Niech to do mnie przyjdzie jeszcze. Ale no nie. Ja sobie robię diamentowego seta, oczywiście piglin musi wszystko zepsuć. Tam poszedł, okej. Nie. Nie, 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 nie. Nie no.
No to więc. Mam itemy, nie wiem czy to wszystkie. To mam drewno. Mam. Więc co ja chciałem jeszcze zrobić? Mm. Mm, nie. Dobra, może tak to zadziała. Dobra, mam, dzięki. Zrobię tego dużo, muszę tego dużo nawet zrobić. A. Więc wszystkie rzeczy z jednej strony już chyba mam. Do tego, tego nie potrzebuję. Dobra, dzięki Bogu. E, żelazo. W sumie z jednej strony to też nie wszystko mam, bo potrzebuję czegoś jeszcze. Eee, chwila. To to, tak. A jak to? A jak się robi to coś? Prawda, może lepiej co mogę. Nie. Nie, no gdzie to jest? Hmm. To. A, skrzynka, okej. Ile, ile? Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nie. Więc może lepiej zrobię to, co najpierw, może najpierw to, co chcę, a potem będziemy zbierać takie. Potrzebuję tego, kurde, dwanaście. Do tego mam dwanaście, kurde. Więc mam. Porobię tego. Hehehe. Dobra, nie. Jeszcze jedną rzecz muszę znaleźć. Redstone'ową też. Może lepiej to dam. Musi, musiałem się odblokować.
Re- w redstone może tego poszukam. O, ciekawe to jest. Hmm. O to. Yy, aha. Okej. Kamień i pochodnie. Czerwone pochodnie. Więc najpierw robimy szybko. Yy, dobra, kamień. Mam za mało. Więc szukamy tutaj. Kamienia szukam. O, super mam. Może się znajdzie. Często tak znajduję rzeczy. Dobra, dziewiętnaście mam maksymalnie. Czego ja tam jeszcze potrzebuję? No tak, patyków. Drewno mam. Więc robię szybko deski. Mam już zrobione deski. Dobra. Mam już zrobione deski, to teraz muszę tylko zrobić deski. A, dobra. Przypomniało mi się. Przepalić coś. No to sobie wezmę, wezmę się stąd expa. Dobra, mam tego sporo. Jedzonko się przepaliło oczywiście. Więc teraz jak... Hmm, to, to przepala się. Hmm. Dobra. Więc aktualnie teraz mam dużo tego, więc sobie to przerobię na to. Będziemy mieli bardzo dużo mączki kostnej. Jak tego bogactwa jest dużo. No nie, bo. No niech się przypala. Jak, jak się przypala ten piec, to się przypala. Trzcina już powoli rośnie, tak jak bambus by się przydało go ściąć, ale no nie chcę. Ja. Więc zrobimy tak, żeby przejść. I teraz, aktualnie, zrobimy sobie tak.
Co jak to nie mam? A no tak, dobra. To, to tym sobie zajmiemy miejsce. Teraz sobie tak przyjdziemy. Ale kurde, dobra, chwila. Więc po prostu powkładam tutaj te różne niepotrzebne rzeczy, jak zawsze. Więc to sobie przełożę. Na razie to wszystko jak leci. Przełóżmy w sumie jak najwięcej tych rzeczy. Ale mam na a detektor, to się nazywa. A myślałem, że to jakiś czujnik lub coś w tym stylu. Dobra, mam już. No i super. Aktualnie daj tu stak. W jedną łapę, w drugą łapę. I kładziemy. Tylko że tutaj muszę ogarnąć sobie jedno. Dobra. Dobra, nie wiem jak to zrobić fajnie. Dobra. Okej, mam pomysł już. Będę wiedział chociaż ile staków się na to zmarnuje. A po drugie będę miał więcej skóry. Jak będę miał więcej skóry, to będę miał więcej wszystkiego. O! Więc nawet się udało już.
Akurat zacząłem się spieszyć. No zawsze będzie coś. Zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy tak i zrobimy tak. Żeby to szybciej szło. Trochę mam za dużo tych nasion. Jeśli mam być szczery. I chociaż jedna część farmy będzie cała zapełniona. Może jednak na całą farmę się uda. Dobra, chyba się udało. Dobra. Nie, dobra. Dobra.
Dobra, to to akurat zrobię już później, bo aktualnie nie chcę marnować czas. By się przydała ta ilość wcześniejsza krów. Więc hop, hop. Chodź malutki. Gdzież ty? Dobra, jak... Dobra, mamy jedną dużą, więc gdzie jest druga mała? Okej, tutaj. Ja wam robię duże dziecko. Krowy. Dobra, nie uda się. Dobra, jest, jest. No i jest małe. No i jest kolejne małe. I się cieszę. Więc do Netheru nie wchodzę. Już. I jeśli się, jeśli wam się spodobało, zostawcie suba i lajka. Pa, pa.